Witaj! Cię. Zaraz, to nie tak leciało. Trochę wyszedłem z sprawy. Poczekajcie chwilkę, tylko muszę znaleźć jakąś inspirację, komentarz najlepiej, który byłby dla mnie drogowskazem, który... O, i chyba mam. Siemanko ziomeczki, w kolei... A tak zupełnie na poważnie. Hej, z tej strony BartekGM i witam was w czwartym odcinku mojego nowego programu niosącego nazwę Anomalie gotowane na parze. I tutaj parę słów dla nowo przybyłych. Jest to cykl, w którym dokumentuję podejrzane praktyki mniejszych, niezależnych producentów, którzy łatwym i niekoniecznie zgodnym z etyką kosztem chcą sobie napchać kieszenie szeklami. Asset flipy, cenzurowanie krytyki, produkty, które nawet nie potrafią się uruchomić i fałszywe naruszenie praw autorskich. To i wiele więcej zobaczycie właśnie tutaj. A właśnie, co tam ostatnio na Greenlightie piszczy, bo szczerze mówiąc dawno tam nie zaglądałem, szczególnie na stronę główną. Tutaj zwykle powinno być, może gdzieś w internecie? O, tutaj jest. Chyba... Zaraz, zaraz. Zakończenie programu Greenlight? Dziękujemy za twój udział? Steam Direct? O co tu chodzi? Jakim cudem mogłem coś takiego przegapić? A, no tak. Dokładnie tak. Usługa Steam Greenlight, która pozwalała społeczności wyłonić najciekawsze tytuły za pośrednictwem głosowania na Steama, została wyłączona. Społeczność nie będzie mogła już w stanie za pośrednictwem głosowania wybrać projekty, które im najbardziej odpowiadają i którym by przyznała zielone światło. I w sumie biorąc pod uwagę, jak wadliwy był to system głosowania, biorąc pod uwagę istnienie takich grup jak YOLO Team, które oferowało klucze do wysokobudżetowych pozycji za głosy na jakiegoś szrota, tę decyzję popieram w pełni. Owszem, zabraknie tutaj naszego wkładu. Fakt, że nie będziemy mieć decyzji, która gra pojawi się na Steamie, może trochę boleć, biorąc pod uwagę, jak restrykcyjnie do gier podchodził Valve przed tym Greenlightem. Gdyby nie ta usługa, czyli Steam Greenlight, prawdopodobnie nigdy nie zobaczylibyśmy Shower with Your Dad Simulator, McPixela czy What's Under Your Blanket. Więc w sumie nie wiem, czy to była taka zła decyzja, by to zamknąć. A z tego, co tu widzę, z tego ogłoszenia, to Steam Direct wydaje się być rozsądną alternatywą. Alternatywą, która by rozwiązała wszystkie problemy Greenlighta. Mamy tonę papierkowej roboty, która odstraszyłaby tych bardziej leniwych. Opłatę wydawniczą, która na szczęście jest na poziomie tej z Greenlighta. Zatem za każdą aplikację będziemy musieli uiścić opłatę w wysokości $100.
A to, jaka gra się w ogóle pojawi na Steamie, będzie zależało od Valve, które, jak tutaj się deklaruje, będzie sprawdzało, czy dany tytuł w ogóle funkcjonuje w pełni. Ale niestety, ta historia wydaje się nie mieć happy endu, bo utopijna wizja Steama sprzed lat chyba popadła w ruiny. I by się w tym upewnić, wystarczy zobaczyć film autorstwa Sid Alpha, do którego subskrypcji bardzo Was zachęcam, który wspomniał o pewnej produkcji, która była bezczelnym asset flipem i się dostała na Steama. Gdzie jest ten Steam Direct, który powinien rozwiązać coś takiego? To coś nie powinno mieć miejsca do chuja Wacława. Więc jeśli ktoś się martwił przyszłością cyklu Anomalie gotowane na parze, to może spać spokojnie, bo nawet jeśli Steam Direct by nie dostarczył, a biorąc pod uwagę, co udało się już wynieść, dostarcza, to w annałach historii Greenlighta spoczywa sporo spraw wartych naświetlenia, z których można by było wyciągnąć wiele lekcji nawet i dziś, więc anomalie nigdzie się nie wybierają. Ale nie Steam Direct jest tematem naszego dzisiejszego filmu, a jest nim Bloody Boobs. Dlaczego postanowiłem zająć się tym właśnie tytułem? Pomijając ocenę 0- w CD Action oraz parę innych znakomitych not na innych serwisach, Bloody Boobs pozwala mi opowiedzieć o pewnym zjawisku, które pojawiało się na Greenlightie nad wyraz często. Otóż, jak wiadomo, seks się sprzedaje. Widzimy to praktycznie na każdym kroku, więc nie ma przy tym ucieczki. I nie inaczej jest na Greenlightie. Wiedząc, że Steama okupują właściwie osoby w przedziale wiekowym 12-18, w którym hormony bardzo buzują, produkt tego typu wręcz kupi całą tę grupę wiekową. Nie ma nawet cienia wątpliwości, że produkt tego pokroju, gdzie cyc cycem cyca pogania, nie zostanie przegłosowany przez tą społeczność, przez odbiorców. I choć mamy takie pozycje jak Heidi, które właściwie na szczuciu cycem się opierają, to zawierają one jakąś mechanikę. Tutaj wysiłek nie zakończył się na wyprofilowaniu cyca w modelu paniusi, którą sterujemy, ale na całym projekcie poziomów, mechanice i wszystkim z nią i wszystkim z tym związane. <laughs> Podobnie Realm of the Flesh, bo choć tutaj nacisk na nagość jest większy niż w Heidi, to twórca postawił na gameplay, który przypomina coś w rodzaju survival horroru. I podobnie się sprawy mają z Super Kinky, sprośnym FPS-em, który mimo wszystko jest FPS-em. Można to nazwać grą. Z kolei z Bloody Boobs sprawy mają się zgoła inaczej. Więc czemu by nie przejść do samego mięsa? Gryźć się do krwi, w cycu. To jest to, czym stał się ten program właśnie.
Chyba nie sądziliście, że się wezmę na to za trzeźwo. <laughs> Wezmę się za to na trzeźwo. A więc zatopmy się wreszcie w tych krwawych cycorach. I akt. Wolę nie wiedzieć, do czego to służy. O, mamy tryb online. Widać, że tutaj mamy prawdziwy fenomen. Wiecie co? Refresh jest dla mainstreamowych ciot. Ja jestem prawdziwym hipsterem. Ja, gdy chcę odświeżyć, mówię update. Bardzo mi się podoba fakt, że w trybie multiplayer nie ma żadnych graczy. A dodajmy, że ta gra jest w trakcie nagrywania tego materiału na promocji 67% bodajże i kosztuje mniej niż 1 euro, więc to dużo mówi o jakości tego wyrobu. Szczucia cycem nie uświadczam, za to mam dużo pajęczyn, pochodni, jakichś kamieni. Zero krwi, zero cycków. Czy ktoś mnie to kurwa oszukał? Gdzie są moje cycki? Stwórzmy swoją postać. Uhuhu, no, to zaczynamy. Gdybym był skrajnym szowinistą, który poleruje kobietami podłogi, rzuciłbym jakimś niewybrednym żarcikiem pokroju. Ale cyc! A ponieważ nie zaliczam się do grona takich osób, pozostawię obraz samemu sobie. No. O! Chyba widzę, że kult Luli 3D przetrwał do dziś. Stosowanie Bouncing Boob Technology. Przepraszam ludzi z epilepsją. Czuję się brudny z tym, co robię. Zakopcie mnie, kurwa, żywego. Skoro twórcy nie mają problemu z mówieniem jak jest, to czemu ja miałbym? Sprawdźmy. O! Marcheweczka. Czekoladka. Poparzenie trzeciego stopnia. <laughs> Chyba zostanę z taką żółtaczką. Przekrwione oczy to chyba jest odpowiedni wybór. O! O! To jest prawdziwe życie. Dla takich chwil się żyje właśnie. Nie, to jeszcze większe, może... O! Nawet postać dostała raka od tej gry. Bloody Boobs DLC w onkologii. Co to kurwa jest za pączek na głowie? Gimp. Jest gimp. Tutaj no, zakrywamy cyce. Mamy tutaj pieszczochę. Mamy do wyboru aż dwa stroje. Jeśli w ogóle to strojami można nazwać, bo biorąc pod uwagę, ile zakrywają tego cielska. Wiecie co? Gra się rozgrywa w czasach średniowiecznych, więc chyba pójdę w standardowe bikini. O, uwaga, zrobię mi mem. Czekajcie tylko. Mask off. Fuck it, mask off. O, widzę tutaj cosplay Nakiego. Zapraszam do subskrybowania jego kanału. Nie wiem, kto się bardziej wstydzi w tym momencie. Czy ta postać z gry, czy ja patrzący na to, co tu się wyrabia. Podoba mi się ten ekran wczytywania. W ramce ujęty... Może nie ma to krwi, nie są to krwawe cycory, ale jest przynajmniej ogień, więc no nie mogę narzekać. Okej. Co tu tak ciemno?
Widzę, że już jest grubo. Czy ktoś właśnie skrobie po ścianach? Jakiś prosiak? O kurwa. O! Fuck off! No i mamy krwawe cycory. Co to jest? Czy jest jakikolwiek sposób, by się tutaj obronić? Co to jest? A, muszę oddawać pokłony temu obeliskowi. Ja po prostu nie mam na to <laughs> komentarza, naprawdę. Z tego, co słyszałem, to mamy tutaj losowo generowane labirynty. Dosłownie jakbym grał w Taken. I fakt, że mam tutaj wypiętą dupę, wcale nie pomaga. Jestem tak samo znudzony. Jest w ogóle... O! Przegrałeś! Dostajesz za karę cycę. Ale spokojnie, masz tutaj normalny. O, jest pierwszy obelisk. Niech zgadnę, jest w kształcie penisa. Nie. Co to w ogóle jest? Jakiś koleś płetwonurek bez łba, który na jakichś hakach popierdala? Co to jest w ogóle? Jak w ogóle mam przed tym uciec? Czy mi się gra zgliczowała właśnie? Zgadza się! Zgadza się! Ha, oj tak, oj na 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 na, oj tak. To jest tak nużące gówno, że aż się w nim zapadam i po prostu tonę. Ja pierdolę! Tak, doszliśmy do takiego momentu, gdzie muszę mówić śmiesznym głosem, by zapewnić jakąkolwiek rozrywkę mojej widowni w tym momencie. To robi z człowiekiem Bloody Boobs, naprawdę. Jakieś odgłosy rozkoszy, czy co? Te siorbanie. Siorbanie herbaty, największa rozkosz. <coughs> Nie powinienem siorbać piwa w puszce. Muszę zapełnić tę pustkę. Już nieważne. Nie spocznę, póki nie przejdę tej gry. Jestem zdeterminowany. Muszę zobaczyć cycę. Tak chyba myśleli twórcy podczas projektowania tej gry. Główny czynnik, który zmusi ludzi do grania dalej. Skróć moje cierpienie. Skróć moje cierpienie do kurwy nę... Weź! No, dziękuję. Czy to jest całość? To jest cała gra? Kurwa! Jeśli ten film nie zostanie zdemotyzowany ze względu na pojawiające się tu i ówdzie jędrne pośladki i jędrne piersi naszej głównej bohaterki, to prawdopodobnie zostanie zdjęty za ilość wulgaryzmów, która padła w tym materiale, więc wszystko z pasji. Odczuwam wewnętrzny ból, grając w tę grę. Naprawdę. Nigdy się tak nie wstydziłem podczas grania w grę. Naprawdę, jakby ktoś mi teraz wszedł do pokoju i zobaczył to, co ja gram, to zapadłbym się pod ziemię tak daleko, żebym wylądował koło jądra ziemi. Dosłownie jeden płat.
Get out of my board! Tak, <laughs> ta gła od guano. Ta guano powoduje, że tracę resztki świadomości. Co to jest jakaś kurwa winiarnia? Centrum skrzynek i beczek? No. Ostatnia szansa moja na zrobienie dobrego filmu. Self-deprecation, yeah! Jak kurwa przez ścianę mnie załatwił? Czy to jest kurwa poważne? Jakby cokolwiek w tej grze było poważne. Wybaczcie przekleństwa, ale często tak mam, gdy się wkurwiam. O no no! O no no! O no no! Kurwa! Osiągnąłem pełne rozsierdzenie. Koniec. Czas to skończyć. I tak dochodząc do konkluzji, Bloody Boobs to wyjątkowo cyniczny twór, którego celem było zaspokojenie potrzeb zapalonych onanistów, którzy ślinią się na widok sutków wystających z koszulek. Ta gra jest pozbawiona wszystkiego. Nie ma tutaj dobrej rozgrywki, a ona sama opiera się na znajdowaniu czterech elementów jakiegoś posążka i klęczenia do nich. Sztucznej inteligencji próżno by było doszukiwać się pod mikroskopem, a na całą resztę nawet nie warto toczyć piany z ust. I zdaję sobie sprawę, że mówi to osoba, która posiada discordowy serwer, na którym jest kanał Not Safe for Work oraz profilowe na Steamie, które wygląda w ten właśnie sposób, ale w tym przypadku ciężko nie mówić jest o uprzedmiotowaniu, sprowadzaniu kobiet do rangi narzędzia. Właściwie bez jakiegokolwiek celu. I choć użyję wyjątkowo obrzydliwej analogii, to ciężko mi jest znaleźć jakąkolwiek inną. Bloody Boobs to jest, nie przymierzając, rzeźba w gównie. Owszem, udało im się zlepić jakiś kształt, ale co z tego, jak po chwyceniu go rozpadnie ci się w ręce, ręka, która ją chwyciła, będzie cuchnieć przez resztę dnia i istnieje spora szansa, że od tego kloca zarazisz się jakimś gównem. Więc nic dobrego z tego nie wynika. I jak widać, ta próba szczucia cycem w ogóle nie pomogła twórcom, a właściwie twórcy, bo mimo tej promocji, która właśnie się rozgrywa, serwery świecą pustkami, podobnie jak baza recenzji, więc no cóż. I na tym chciałbym zakończyć ten odcinek Anomalii Gotowanych na parze i jednocześnie zaprosić was na kolejny, jubileuszowy. Tak jest, na tym kanale otwieramy szampana, gdy seria przeżyje więcej niż 5 odcinków. I jako że będzie to odcinek specjalny, nie zdradzę wam, co na niego szykuję, ale przygotujcie się na naprawdę solidną porcję szlamu. Takiego konkretnego szlamu. <laughs> Tak więc do zobaczenia wtedy. Cześć!
Wiesz co, Bartek, skończyłeś się, stoczyłeś się jak cholera. Domagamy się starego, dobrego Bartka GM. Najlepiej tego z 2009 roku, kiedy puszczał utwory z Kapitana Bomby i podpierdalał teksty z CD Action. Takiego Bartka, który robił przeróbki. Gdzie się podziały przeróbki Baranek Show z Iwoną? 100% Iwona.
To drzewo z Allegro jest wytrzymalsze niż wczoraj. Jajko sadzone prosto z Allegro, ale zajebista wódka znaczy woda z Allegro. Poznajcie mistrza składania składaków z Allegro. Dzięks za oranżadę z Allegro.
Gdzie jest moja Little Parodia? Ten program przerodził się w jeden wielki shitposting, czyż nie?